Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Magda Sośnicka-Dzwonek, Telewizja Kłodzka. Dziś Państwa i moim gościem w naszym studio jest burmistrz Nowej Rudy, pan Tomasz Kiliński. Witam serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Panie burmistrzu, po raz kolejny zdeklasował pan rywali, tak chyba trzeba powiedzieć, uzyskując w pierwszej turze wyborów ponad sześćdziesiąt dwa procent głosów. Sukces.
Tak, sukces, no, zaufanie mieszkańców, za które oczywiście bardzo serdecznie dziękuję. To jest, jakby nie patrzeć, największa motywacja do pracy, dalszej pracy. Cieszę się, że będę mógł tą pracę kontynuować dla dobra, myślę, i miasta, i mieszkańców Nowej Rudy.
Na pewno pan miał okazję obserwować, że to parcie na zmiany, zwłaszcza w stosunku do długo urzędujących samorządowców, ci, tych, którzy mają dwie, trzy, cztery kadencje za sobą, było bardzo duże przy tych wyborach samorządowych. Jakby nie oceniam tutaj ich dorobku, natomiast no, taka chęć zmiany była duża. Wielu tych wieloletnich burmistrzów, wójtów pożegnało się z urzędem. Pana to parcie jakoś szczęśliwie omija, czy też może nawet nie dotyczy. <laughs> Jak to jest?
Znaczy, ja myślę, że mieszkańcy Nowej Rudy dostrzegają pozytywne zmiany w mieście, które w ostatnich latach następują i zaufali mi i chcą kontynuacji. Chcą kontynuacji zmian na rzecz rozwoju tego miasta, zmiany jego wizerunku, poprawy warunków życia mieszkańców, nowych, ważnych dla nich inwestycji i przedsięwzięć. Chyba to oceniają mieszkańcy, tak mi się wydaje. I, i dlatego te zmiany pozytywnie wpłynęły na, na mój wynik.
Była, jeżeli mówimy o inwestycjach, bardzo ważna taka wizerunkowa inwestycja jak rewitalizacja rynku, czy też Starówki, Śródmieścia, ratusza, powstanie Regionalnego Centrum Turystyki Aktywnej w Nowej Rudzie, czy też drugi etap budowy parku przemysłowego. Mówię tu oczywiście o tej ostatniej kadencji. To są te inwestycje, no, z których myślę, że i pan, i mieszkańcy mogą być dumni. To takie największe. Nie wiem, czy pan ma jeszcze jakieś tutaj do wymienienia, do przypomnienia z tej ostatniej kadencji?
I ja myślę, że wymieniła Pani te największe, bardzo istotne dla miasta. Ja zacznę może od końca, czyli od rozwoju gospodarczego i tego, co w Nowej Rudzie w tej sferze zaczyna się dziać. Wcześniej budowa pierwszego etapu parku przemysłowego, teraz uruchomienie inkubatora technologicznego. To jest budowa właściwych warunków, właściwego otoczenia dla rozwoju inwestycji przemysłowych. I te inwestycje zaczynają się w Nowej Rudzie dziać. Choćby budowa dużej fabryki katalizatorów dużego koncernu z Europy Zachodniej, To efekt również tejże rewitalizacji, o której pani mówiła, czyli zmiany wizerunku centrum miasta, wizerunku Nowej Rudy. To również kompleks sportowy, którym myślę możemy się pochwalić i to dostrzegają również inwestorzy, którzy podejmują później decyzję o lokalizacji swojej fabryki, na przykład w Nowej Rudzie.
To są te pozytywne inwestycje. Ja chciałam przypomnieć o takiej inwestycji, przy której no, wiele gorzkich słów padało i przynajmniej kierowcy kleli w żywy kamień. Chodzi tutaj o budowę e, o obwodnicy, czy tego kolejnego etapu obwodnicy, te dwa kilometry budowano ponad cztery lata. Kierowcy kleli, a pan?
Tak, wszyscy byliśmy z tego powodu niezadowoleni, ale ten niestety przedłużający się w realizacji trzeci etap szczęśliwie dzisiaj zostanie oddany dla nas wszystkich do użytkowania.
Pytam też o to, bo Nowa Ruda nie leży przy jakimś głównym szlaku komunikacyjnym i wiem, że dla inwestorów ten dojazd to też jest rzecz no, nie bez znaczenia.
Dokładnie tak. Dla inwestorów nie liczy się tylko działka, na której budują fabrykę, ale przede wszystkim układ komunikacyjny, otoczenie, w którym ta fabryka się znajdzie, wizerunek miasta, po prostu przyjazne otoczenie dla biznesu i dla również życia pracowników tej firmy. W związku z tym Nowa Ruda w ostatnich latach zmieniła się moim zdaniem tak mocno korzystnie na plus, że dzisiaj możemy śmiało pokazywać to inwestorom i oni zaczynają dostrzegać walory tego miasta jako miejsca do, do prowadzenia swojego biznesu. Układ komunikacyjny, obwodnica miasta, droga trzysta osiemdziesiąt jeden, tak zwana droga sudecka, jest naszą główną osią transportu kierującą w stronę ósemki Kłodzka bądź w stronę Wałbrzycha. Także jest to dla nas jedna z najważniejszych w ostatnich latach oczywiście inwestycji, mówiąc o obwodnicy Nowej Rudy.
No i ta właśnie cała droga, o której Pan wspomniał, też niebawem, wiem, że to jest jeszcze kwestia roku, może dwóch, kiedy będzie w całości no, doprowadzono do takiego stanu, że nie będzie wstyd inwestora tędy przywieźć.
Tak, w tym roku został wyremontowany kolejny odcinek łączący Nową Rudę ze Słupcem, centrum ze Słupcem. A już jest wykonawca kolejnego odcinka tejże drogi przez Słupiec. Jesteśmy w trakcie przygotowania dokumentacji projektowej na następny odcinek, więc w ciągu najbliższych dwóch lat droga przez Słupiec, Nową Rudę w całości będzie zmodernizowana, wyremontowana, co poprawi zarówno warunki życia i, i, i poruszania się dla nas, mieszkańców, Nowej Rudy Ziemi Kłodzkiej, ale też sprawi inny wizerunek w oczach inwestorów choćby.
Panie burmistrzu, no w Nowej Rudzie brakowało do tej pory jakiegoś takiego dużego inwestora. Jest decyzja teraz o budowie fabryki katalizatorów. To na pewno dobra wiadomość dla tych wszystkich, którzy poszukują pracy czy oczekują na nowe miejsca pracy w Nowej Rudzie, bo jest też nadzieja i często mówi się o tym, że taki pierwszy duży inwestor potem przyciąga kolejnych.
Dokładnie tak, jak przypomnimy sobie noworudzką strefę ekonomiczną czy teren od dzisiejszego parku przemysłowego, to jeszcze dziesięć lat temu nie było tam nic. Dzisiaj jest już kilka firm, które pracuje w noworudzkiej strefie, a, a ten inwestor to duży koncern produkujący katalizatory na całym świecie. Sprawia, że to miejsce tym bardziej uwiarygadnia się w oczach, mam nadzieję, kolejnych firm, które, które zainteresują się ulokowaniem swojego biznesu właśnie w Nowej Rudzie.
Nowa Ruda boryka się z bezrobociem, podobnie jak region cały, Kotlina Kłodzka. Jak w kontekście no, tego głodu dużego pracy i zamknięcia wcześniej kopalń zapatruje się Pan no, na zapowiedzi ponownego jakby uruchomienia wydobycia węgla przez Australijczyków?
Australijska firma Balamara, czy też jej spółka Coal Holding w Polsce rozpoczęła proces przygotowania do budowy kopalni i ponownego wydobycia węgla w rejonie Nowej Rudy. I do dnia dzisiejszego firma bardzo dynamicznie realizuje założone działania, które do tego zmierzają, czyli są to badania geologiczne, są to wszystkie sprawy związane z, ze środowiskiem, decyzjami środowiskowymi, koniecznymi zmianami w dokumentach planistycznych zarówno gminy miejskiej, jak i wiejskiej Nowa Ruda, więc ten proces cały czas trwa i jest przez Australijczyków dynamicznie realizowany. To napawa optymizmem. Kiedy? To przyjdzie nam jeszcze trochę poczekać.
Wiem, że to duże nadzieje budzi wśród mieszkańców, wśród których jest jeszcze przecież sporo fachowców w tej dziedzinie, bo sporo byłych górników nadal zamieszkuje te tereny.
Jak najbardziej. Nowa Ruda to miejsce od setek lat było związane z górnictwem węgla kamiennego. Od piętnastu blisko lat nie ma już wydobycia w Nowej Rudzie, ale są górnicy, są rodziny.
Ale górnicze tradycje nie umarły.
Jeszcze jest mnóstwo rodzin, w których są osoby, które albo pracowały w tej kopalni, albo były blisko tej kopalni, związane z tą kopalnią, więc Mowa o ponownym wydobyciu węgla jest wielką nadzieją dla mieszkańców tego miasta. Oczywiście wszyscy sobie życzymy i kibicujemy, pomagamy i wspieramy firmę australijską Balamara, żeby to przedsięwzięcie im się udało.
Nowa Ruda jest położona w dwóch tak zwanych obszarach interwencji, które zostały wyznaczone w strategii województwa dolnośląskiego. Na jakie bonusy z tego tytułu może liczyć gmina, miasto?
Jesteśmy jako Nowa Ruda, zresztą i miasto, i gmina Nowa Ruda również, jesteśmy członkami aglomeracji wałbrzyskiej, a, czyli tworzącego się obecnie tak zwanego Z I T u, czyli Zintegrowanych Inwestycji Terytorialnych. W najbliższym czasie myślę, że te sprawy formalne związane z realizacją tego przedsięwzięcia będą ukończone i będziemy dysponować jako ten powstały Z I T aglomeracji wałbrzyskiej własnym budżetem i środkami z Regionalnego Programu Operacyjnego, które będziemy mogli wykorzystywać na potrzeby zgodnie oczywiście z wytycznymi, jakie, jakie obowiązują na terenie aglomeracji wałbrzyskiej, czyli dwudziestu dwóch gmin, które tą aglomerację tworzą. Są to środki we wszystkich tak naprawdę sferach i osiach priorytetowych Regionalnego Programu Operacyjnego, więc są to środki zarówno dla przedsiębiorców, są to środki na rozwój przedsiębiorczości, ale są to też środki na rewitalizację, likwidację niskiej emisji, termomodernizację i to są obszary, w których będziemy chcieli bardzo aktywnie, tak jak do tej pory, uczestniczyć i wykorzystywać te fundusze dla ważnych dla, dla naszego miasta przedsięwzięć.
Panie burmistrzu, przed nami nowy rok i nowa kadencja. To czas, w którym trzeba powiedzieć o planach.
Tak, tak, oczywiście. No, poruszyła Pani kwestię aglomeracji wałbrzyskiej, bo te prace trwają już od ponad dwóch lat, aby dobrze przygotować się do, do możliwości, jakie stwarzają środki Unii Europejskiej w tej nowej perspektywie. I my już pracujemy nad dokumentacjami projektowymi, które, które posłużą nam do zdobycia tych środków i później realizacji tych projektów. Są to projekty termomodernizacyjne, zarówno szkoł, jak i innych obiektów użyteczności publicznej, środki na, na również drogi i jesteśmy w trakcie przygotowywania tych projektów. Takie dwa pierwsze projekty termomodernizacyjne to Miejski Zespół Szkół numer jeden oraz remiza Ochotniczej Straży Pożarnej. Myślimy, że, że to będą te, te pierwsze projekty. Chcemy również, abyśmy mogli skorzystać ze środków w priorytecie związanym z przedsiębiorczością na przygotowanie kolejnych terenów inwestycyjnych, bo to, o czym wcześniej rozmawialiśmy, Cały czas jest naszym priorytetem, czyli przyciągnięcie i stworzenie warunków dla rozwoju inwestycji przemysłowych, bo dzięki temu powstają miejsca pracy i ten największy problem mieszkańców, czyli często brak pracy, czy też możliwości ich znalezienia jest dla nas rzeczą najważniejszą, a za tym idzie cały rozwój tak naprawdę gospodarczy, a za nim społeczny i, i, i zmiana tej trudnej sytuacji Nowej Rudy, która powstała po likwidacji kopalni.
Miejmy nadzieję, że te wszystkie plany, życzenia i marzenia dotyczące gminy Nowa Ruda w kolejnym roku i w kolejnych latach się ziszczą, czego Panu i gminie oczywiście życzymy. Dziś Państwa i moim gościem w studiu Telewizji Kłodzkiej był burmistrz Nowej Rudy Tomasz Kiliński. Dziękuję bardzo.
Dziękuję Pani, dziękuję Państwu.